Siemaneczko ziomale, z tej strony Master. A dziś zagramy w... A tak, na luz. W P V P. Mhm. Tak dla luziku troszeczkę. Tak dla luzu zagramy. Taki, nie, to nie będzie jakaś seria, tylko takie P V P. Mhm. Lecimy, lecimy, tutaj zakręcamy, bijemy tego typka, okej. Nie wiem, dlaczego tak szybko zdjąłem, ale spoko. Dobra, lecimy tutaj za tymi typowami. Okej, zabiłem. osiemdziesiąty dziewiąty level. Fuck, jak, jak oni tu zdejmują. No. What? Co ten Zbyszek? Kurde, uciekam stąd. Fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Ua! Fuck! Jezus, co ja mu zrobiłem? Okej, mamy diaksowe E Q. Sharpness cztery. Który to mnie idiota bije? Który idiota mnie bije? Który? No ten mnie bije. Dobrze. Teraz się zabijesz.
Fuck. Przepraszam, że tak cicho. Ale taki... O, kurczę. Money. sto drugi level, dobrze, mamy setny level, ładnie ziomeczki ciśniemy. Okej, o, zabiłem go, chyba to nie ja byłem. Okej. Ale ziomeczki, y, ogólnie to um, nie, ja tak średnio jestem w P V P, jak widzicie. Jeśli mam jakiegoś tam, nie wiem, nie wiem, nie, nie myślę, że mam jakiegoś tam skilla dużego. Fuck, fuck. Kurczę, gildia deksowych jest. Ogólnie tutaj można sobie kupić magazyn, jeśli nie wiecie. Okej, bijemy tego typa z gildii jakiejś. Na Grześka, na Grześka. Okej, tutaj Mateusz, kasy, kasy. Fuck, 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 jak cisnął. Sypnie, sypnie, sypnie. Okej, lecimy. Jezu, ale fajny ten serwer, mi się bardzo on podoba. Był... Nie, może, może zrobię top dziesięć najlepszych serwerów. Moim zdaniem. Fuck. Hmm. Magazyn. Ogólnie nie wiem, na czym polega ten magazyn. Ale czekajcie, zaraz to ogarniemy. Tutaj mam Ender Chest. Hmm. Poczekajcie. Tu co jest? Co to tu? Aha, tu się wymienia chyba. Okej, lecimy. Maksim na Maksima na Maksima. Fo, jaki knockback! Oh my god! Jezus Maria, jaki łuk! Ja... Jaki... Co?
What? Ziomeczki, ten łuk to był masakra. Ja nie wiem, skąd ci diaksowi tyle tego biorą. Okej, lecimy, lecimy, lecimy na słodziaka, na słodziaka kropka p l. Na słodziaka! Ah. Giń słodziak. Giń Gucci dziewięćdziesiąt trzy, giń, giń, giń. Aj, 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 wiedziałem. Który mam level? sto cztery, spoko. Lecimy, lecimy. Łop. Fuck, fuck, fuck! Nie, Tomyt! Proszę, nie, Tomyt! Tomyt. Ja pier... Nie, no Tomyt, prze... nie. Okej, lecimy jeszcze raz. Okej, lecimy, lecimy. Fuck, ktoś mnie bije, plecy mi robi, ale ja się nie dam się, nie dam się, nie dam się, nie dam się, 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 nie dam się, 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 hej. Fuck! Łup! Okej. LOL! Fuck, nie! Jezus Maria! Kurczę! Rozpocząłeś swój kill streak. Money. Mm, to się ogólnie bardzo szybko zrobię kosze. What? Jaki knockback, kurczę, jaki odrzut. Karton! Karton dwa, dwa, dwa. Karton, ty! <laughs> Przepraszam. Mhm, okej, okej. Lecimy. I o czym mógłbym porozmawiać z wami? To właściwie tak nie wiem o czym. Ale możecie zerknąć na mój odcinek drugi mm, z tego serwera. Tam przedstawiam ten serwer. I jak chcecie, to link będziecie mieli w opisie. Dobrze, jeszcze parę sobie razy zagramy. Okej. Okej. Fuck, czekajcie. O, można od sto siódmego pisać, okej. Zaraz się spytam, e, poza nagraniem się spytam. Mhm, zaraz się spytam. O rzecz, nie powiem jaką rzecz, niestety, przepraszam. Wow, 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 wow. Cisnę, pocisnąłem go przynajmniej. Okej, ile? Czekajcie, spytam się, jest admin.
Mateusz, Mateusz, Kysy, Mateusz, Kysy, Mateusz, Kysy, Mateusz, Kysy, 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 jest. Teraz tego, tego, tego. O! Kurde. Nie dałbym mu rady i tak. Okej, to już ostatni wybieg na tu, na to coś, tak, wybieg, <laughs> Boże. To było durne, o je, aha, aha, zaraz go zabiję, o je, aha. Wow, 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 wow. Nie, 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 okej. <laughs> To było kiepskie zakończenie tego, no ale ja się z wami żegnam. Razem z Kebacjanem. Trzymajcie się i pa, pa!